Pozostało tutaj już tylko 38 mieszkańców. Kilka domów opuszczonych, domy, w których ktoś jeszcze mieszka. Wszystko, co mogło się przydać, zostało zabrane. Tutaj coś nawet zostało. 2009 czerwiec. Pasteurized Process American Cheese. To, że budynek się po prostu rozpada. Co ciekawe, zostały tutaj jeszcze dywany. Tu zbiera się woda gruntowa w środku. Mamy miejsce do wędzenia mięsa, ale zarośnięte. Ten dom udaje tylko dom murowany. Witam Was na kolejnej wyprawie. W tej chwili znajdujemy się we wsi Raduchów. Wieś ta jest w tej chwili powoli wysiedlana, ponieważ na jej miejscu ma powstać zbiornik retencyjny. I sytuacja wygląda tak, że w roku 2021 pozostało tutaj już tylko 38 mieszkańców. No, te domy, niektóre zostały opuszczone nawet w roku 2005. No i jak widać, nie są już w najlepszym stanie. No ale mimo wszystko zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Co ciekawe, w roku 2002 mieszkało tutaj 111 osób, w 2011 56. I no, ta liczba zmniejsza się z każdym rokiem. W tym roku teoretycznie ma rozpocząć się budowa tego zbiornika retencyjnego, więc podejrzewam, że niedługo tutaj nie pozostanie nikt. No, budynki są, słuchajcie, wyprute, <laughs> powiedzmy, z zawartości. Zostało trochę mebli. Stan budynków jest no, zły po prostu, krótko mówiąc. Na poddasze nawet nie będę próbować wchodzić, szczerze mówiąc, po tym, co widziałem w tamtych pomieszczeniach, lepiej nie ryzykować. Zobaczmy jeszcze przez te drzwi, jak przejdziemy, gdzie się znajdziemy. Aha, łazienka z toaletą. Tak, tego akurat nikt nie ruszał. W tej chwili sytuacja wygląda tak, że mamy kilka domów opuszczonych, domy, w których ktoś jeszcze mieszka, a następnie znowu domy opuszczone.
Sytuacja bardzo podobna do wsi, w której byliśmy wczoraj. A tutaj, no niestety, dachu już częściowo nie ma. Jak widzicie, wszystko mocno zarosło. Co jeszcze ciekawe, kiedy tutaj jechałem, słuchajcie, okazało się, że nawigacja prowadziła mnie przez most, który został zamknięty ze względu na zły stan techniczny, więc musiałem nadrobić kilkanaście kilometrów. No ale w końcu tutaj jestem. No dobrze. Z tego co widzę, to tutaj za wiele nie zostaniemy. Raczej puste ściany. Wszystko, co mogło się przydać, zostało zabrane. Prawdopodobnie mam taką teorię, że oczywiście sąsiedzi, którzy zostali, mogli tutaj częstować się. O, kapsułkowy ekspres Boscha. Tak. No jak słyszycie, wiatr działa. <laughs> Wanna zabrana, toaleta zabrana. Prawdopodobnie sąsiedzi po prostu przyszli, wzięli, co im się mogło przydać i tak to wyglądało. Pytanie tylko, jeśli będę poruszać się dalej w głąb tej miejscowości, czy budynki będą w lepszym stanie? Tutaj widać, że ktoś mieszka, jeszcze dym idzie z komina. No dobra, słuchajcie, w takim razie ja idę troszkę dalej. I słuchajcie, no tutaj coś nawet zostało. Pozwolę sobie przejść tędy. Nawet nie chcę wnikać, co jest tutaj w tym. Przejdę naokoło. No dobrze, słuchajcie, dom. Już trochę, że tak powiem, doświadczony przez czas. Zasilania nie ma szans, żeby było. Zobaczcie tylko. Wielkie łóżko małżeńskie plus mniejsze tu z boku. Jest dosyć nisko. Tak ogólnie resztki lodówki i tył telewizora marki Unitra. O, spodnie Big Stara. Słuchajcie, no mamy Angorę. Rok 2009, czerwiec. Tak, to jest... Chyba kalendarz był. O, klawiatura, kompak. No i słuchajcie, szafa z ciuchami. Ciuchy już w większości wywalone tutaj, na zewnątrz. No zbyt wiele nie zostało. Zerknijmy jeszcze na kuchnię. Mamy kredens i... O!
Pasteurized Process American Cheese USA 416. Donated by the people of United States of America. Okej. To jakaś racja żywnościowa dla krajów trzeciego świata, czy co? Dziwne, dziwne szczerze mówiąc. Mamy jakieś stare naklejki, religijne jakieś rzeczy. Coś znajdziemy? Raczej nic. Jest Newsweek jako podkładka służąca z listopada 2006 roku. Jak widzicie, na ścianach nie ma tapet, są tylko wałkiem przejechane. I mamy stoliczek. O, i wałki do włosów. Zaraz przy domu mamy jakąś altankę, która się już rozpada, jak widzicie. O, znany nam mebel już od dawna. Kolejna szafa, stół ten sam co w kuchni. No i dodatkowy jakiś kredensik. Wejścia tutaj nie ma i szczerze mówiąc nie planuję tutaj wchodzić, ze względu na to, że budynek się po prostu rozpada. Jak słyszycie, psy na <laughs> pozostałych domach, gdzie jeszcze ludzie mieszkają, dają sobie znać. Tutaj definitywnie nie mieszka nikt, jednakże pytanie, czy będzie dało rady tutaj wejść. Widzę, że wiatrołap jest, zresztą przedsionek jest mocno zdezelowany. Oj. O, ale wejść będzie dało radę. Okej. No to przyjrzyjmy się temu. Niestety, słuchajcie, że tak powiem, kolejna wydmuszka. Co ciekawe, zostały tutaj jeszcze dywany. Ale sprzęt, wyposażenie, no dobrze, tu jest jakaś komoda. Przejdźmy, zobaczmy. Tak. A, zlew. Stary, żeliwny zlew. Nawet jeszcze podłączona rura jest. No ale... I oprócz oświetlenia nie ma tutaj nic. I ostatnie pomieszczenie, no Niestety, sufit wygląda, jakby miał się zaraz się zawalić. No cóż, lata opuszczenia sprawiły, że te domy po prostu wyglądają, jak wyglądają. Dobrze, z kolei tu jest pełno siana. Nic nie znajdziemy. Tutaj natomiast, no, trzymali kiedyś bydło. W tej chwili to już tylko wspomnienie. Dobrze, mamy kolejny dom. Przyjrzyjmy się jemu. Zasilanie 500 V. Ok. Podejrzewam, że scenariusz się powtórzy. Tu zbiera się woda gruntowa w środku. Tak na piętro zaraz zerknę, jeśli oczywiście stan techniczny pozwoli. Ale wygląda na to, że nie jest tak źle. Cricket. Ale jeśli mam być szczery, to tutaj nie zostało nic. Wszystko, słuchajcie, opróżnione, jak się tylko da. No cóż, spodziewałem się, że zostało tutaj troszkę więcej, szczerze mówiąc. Ciekawe są te drzwi przeszklone, prowadzące i szerokie przede wszystkim, prowadzące z jednego pomieszczenia do drugiego. Tutaj musiał stać piec kaflowy, no ale nie zostało po nim nic. Zerknijmy teraz na piętro. Czy coś tutaj znajdziemy? Schody drewniane, ale jeszcze dobre. Obawiam się, że nic. Co prawda mamy miejsce do wędzenia mięsa i coś, co wydaje się na taką przybudówką, dodatkowym pokojem, co już widziałem nieraz. Tak, zgadza się. No ale oprócz tego nie ma tutaj, no niestety nic. No ale muszę przyznać, że akurat ta część mi się podoba, ten przedsionek. Co ciekawe, według informacji, jakie znalazłem w internecie, budowa zbiornika ma się rozpocząć w tym roku. Jednakże, patrząc na niektóre domy, niektóre z nich zostały odnowione świeżo co, nawet spotkałem ludzi, którzy szykowali maszyny na pola. I powiem wam, to wszystko wygląda, jakby w ogóle ta miejscowość nie chciała, że tak powiem, pogodzić się z tym, że ma zostać zrównana ziemią. Być może tak, że doszło do jakiejś zmiany planów, o których nie wiem. Tak czy inaczej, doszliśmy do kolejnych domów. Zacznijmy eksplorację. No dobrze, tutaj pusto, kompletnie. Powiem wam, że widziałem już kilka razy sarnie bobki, czyli zwierzęta się tutaj kręcą. To jest oczywiste, jak człowiek odchodzi z takich miejsc, to natura zaczyna do nich wracać. Standardowy widok, czyli części samochodowe.
Takie miejsca zadaszone często robią za warsztaty prowizoryczne oraz, jak widać, śmietniki. Nie inaczej jest tutaj. Jak widzicie, okna zostały zdemontowane. Prawdopodobnie poszły do innego domu. Gdzieniegdzie jeszcze siano jest przetrzymywane. No dobrze, ale zarośnięte. No, powiem wam, <laughs> mocno, mocno zarośnięte. No dobrze. Okej. Ta ściana jest zrobiona z drewna. Po raz kolejny nie nastawiam się na to, że zobaczymy tu cokolwiek. Przynajmniej jeszcze zdaje się, że dach się trzyma w miarę dobrze. No niestety, pusto. Aj. Obawiam się, że... O, zobaczcie. Wejście na górę, no, z którego już nie skorzystam. Skórzana sofa. Skórzana sofa i... Okien nie ma, wyposażenia nie ma. Jest pozostałość figurki Matki Boskiej. No cóż. Mamy zejście do piwnicy. Dobra, ale nie będę tam schodzić. Podejrzewam, że oprócz słoików nie zostało tam nic. I zobaczcie, kolejny dom, który jest zrobiony z drewna i został tylko obłożony zmieszanina taka tynku. Kurczę, nie pamiętam, co to było. Słoma? Tak czy inaczej, ten dom udaje tylko dom murowany. No dobra, słuchajcie. <laughs> Wygląda na to, że to wszystko. No dobrze, słuchajcie, to myślę, że wyczerpaliśmy temat Raduchowa. Miejscowość, która nie chce zginąć mimo wszystko, ale obawiam się, że jeśli plany nie uległy żadnym zmianom, to niedługo to wszystko zostanie zrównane ziemią. Smutne, ale niestety tak bywa i nie jest to pierwszy przypadek tego typu. Tak czy inaczej, ja Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć.